Tak, przyjaciele, oto taka opinia. Pojawiła się ona na telegramowym kanale zbliżonym do Kremla. Przeczytajmy ją. Dotyczy to bezpośredniej linii prezydenta Federacji Rosyjskiej, tradycyjnej, która odbywa się co roku, gromadzi bardzo wiele pytań ludzi i tak dalej. Zobaczcie, co piszą. Prezydent poświęcił bardzo dużo czasu SVO, rozpoczął bezpośrednią linię nie od gospodarki, nie od jakichś innych drugorzędnych kwestii, a od sytuacji na froncie. Władimir Władimirowicz pokazał, że wojna jest teraz najważniejsza. Mam nadzieję, że rozumieją to wszyscy Rosjanie, jeśli ktoś jeszcze nie zrozumiał, powiedział rozmówca kanału. Zwrócił też uwagę na słowa Putina o tym, że jesteśmy gotowi iść dalej i dobić to plugastwo. A więc o tym, żeby iść dalej, dobić plugastwo. Oto ten fragment.
Co zrobili obywatelom? Aż nas ręce swędzą. Gotowy pójść dalej i dokończyć tego gada? Kiedy zobaczyli, że wśród obywateli były zastrzelone babcie, zabite śmigłowce i tak dalej. Mówiąc skromniej, mężczyzna jest zawstydzony. Taka publiczność chyba jest tu po raz pierwszy.
Kontekst tej wypowiedzi to bardziej, to nie jest oświadczenie, nie wiem, to jest refleksja, bardziej refleksja na pytanie. O właśnie, to pytanie, które zostało przesłane przez elektroniczny środek komunikacji. Pytanie z Dniepropietrowska, tak, no na chwilę wyobrażacie sobie, tak, co to jest. No, to jest absolutnie propagandowa historia wymyślona, tak, pytanie z Dniepropietrowska. I z którego Dniepropietrowska to pytanie? Miasto po pierwsze już od dawna nie istnieje pod taką nazwą, być może w rosyjskiej kartografii gdzieś ono istnieje, ale z Dniepropietrowska na pewno nikt nie zadawał pytania. Dalej, jakie to pytanie? Czy planowany jest ponowny atak orzesznikami na obiekty wojskowe? Jesteśmy tylko za. Po prostu powiedzcie kiedy. Właściwie z Dniepropietrowska proszą, żeby orzeszniki uderzyły w Dniepropietrowsk. I na to pytanie Putin reaguje w związku z do tego, że jesteśmy tam gotowi zrobić to jeszcze raz. To znaczy, żeby wygłosić groźbę, trzeba było stworzyć do tego pretekst, ponieważ takie pytanie normalny człowiek oczywiście nie mógłby zadać. Chociaż pozostaje pytanie, na ile normalni ludzie pisali te pytania, bo dziś akurat Putin miał do czynienia z żartami na temat normalnych pytań, rzeczywiście, ale to już inna historia. Teraz skupimy się właśnie na eskalacji wojny, tak zwanej SWO i sytuacji na froncie. Putin wspomniał właśnie o frontowych historiach. Jeszcze raz zareagował na zdjęcia Wołodymyra Zełenskiego na tle stele Kupiańsk.
Powiedział, że zaprasza Wołodymyra Zełenskiego, by nie zatrzymywał się przy stele, ale wszedł do środka. Przyszedł pod drzwi, na imprezy w domu. Dlaczego sam Kupiańsk nie przyjechał, skoro Ukraina twierdzi, że kontroluje 90% Kupiańska? To również ciekawa retoryka, która faktycznie ma miejsce w Kupiańsku. Dlaczego? Ponieważ boli. Teraz wrócę do samego początku, do tego właśnie posta Tabakera, do tego, że prezydent poświęcił bardzo dużo czasu na swoje sprawy i rozpoczął bezpośrednią linię, nie od gospodarki, lecz od jakichś innych drugorzędnych kwestii, a więc moje wyjaśnienie jest zupełnie inne. Jasne jest, że propaganda buduje teraz taką właśnie narrację, no wiecie, taką oś, że kraj żyje w warunkach SVO. Putin zresztą kilkakrotnie powtarzał, że kraj żyje w warunkach SVO. Mamy teraz 700 tysięcy żołnierzy przebywających na terytorium tak zwanej, w strefie tak zwanej SVO. To prawda, to jest również potwierdzone przez ukraińskie dane. Syryjski osobiście przedwczoraj powiedział 710 tysięcy. Powiedział to na posiedzeniu z Ramsteinem, czyli 700 tysięcy. Putin tutaj mówi prawdę. Po raz pierwszy mogę zaznaczyć, że to jest prawdziwa informacja. Ale dlaczego on to mówi? Dlaczego on ciągle powtarza, że żyjemy w warunkach SVO? Ponieważ życie staje się nie do zniesienia, trudne, zwłaszcza w rosyjskiej prowincji. Życie staje się niekomfortowe, zwłaszcza dla regionalnych elit. A tak trzeba będzie żyć, ponieważ w głowie Putina jest imperialna ambicja, by zdobyć całą Ukrainę. Dlatego po raz kolejny musi tłumaczyć rosyjskiemu społeczeństwu, a także elitom regionalnym, dlaczego muszą stawać się biedniejsi. Właśnie przez pragnienie Putina, by podbić Ukrainę i nie tylko Ukrainę. Istnieje również ambicja podbicia krajów bałtyckich. I to trzeba tłumaczyć, tłumaczyć i jeszcze raz tłumaczyć. I to nie jest chęć usłyszenia tej informacji od Rosjan, chcę wam powiedzieć, biorąc pod uwagę, jakie pytania były zadawane. To jest pragnienie Putina i konieczność. A robienie tego, przyjaciele, staje się coraz trudniejsze i trudniejsze. Obecni byli także zagraniczni przedstawiciele mediów. Rosyjska redakcja BBC, dziennikarz zadał pytanie, czy Putin planuje dalszą eskalację i atak na kraje NATO. Oto taka odpowiedź padła, zobaczcie.
Z naszym prezydentem Trumpem w Anchorage uzgodniliśmy i praktycznie w pełni zgodziliśmy się na propozycje przedstawione przez prezydenta Trumpa. Dlatego też stwierdzenie, że coś odrzucamy, jest całkowicie błędne i nie ma absolutnie żadnych podstaw. Na wstępnych spotkaniach w Moskwie, które były bardzo ważne, przedstawiono nam konkretne propozycje i poproszono o pewne, choć trudne, kompromisy. Przybywając do Anchorage, powiedziałem, że będzie nam niezwykle trudno podjąć ostateczną decyzję w tej skomplikowanej sprawie. Zgadzamy się na kompromisy, które nam zaproponowano. Dlatego mówienie, że coś odrzucamy, jest całkowicie nieprawidłowe i nie ma żadnych podstaw.
To jest w istocie bardzo ważny sygnał. Sygnał dotyczący nadchodzącego spotkania rosyjskiej delegacji negocjatorów, które ma się odbyć w ten nadchodzący weekend. Praktycznie sobota, niedziela, dokładne daty teraz nie są podawane, ponieważ dziś odbywa się jeszcze ostatnie uzgadnianie między ukraińskimi delegatami, w szczególności Umierowem i Witkowem. Spotkanie w Miami jest zaplanowane, odbędzie się właśnie teraz, być może w tym momencie, kiedy oglądacie ten mój przegląd. A dalej, niezależnie od wyników, ma się odbyć spotkanie z rosyjskimi przedstawicielami. To zostało potwierdzone. Dziś Putin mówi o tym, że oczekuje kontynuacji właśnie tego dialogu, uzgodnień, które zostały osiągnięte w Anchorage. Jest to rozpatrywane wyłącznie w ten sposób. I pojawia się jeszcze jedna ciekawa historia, że to właśnie Putin oczekuje zobaczyć w końcowym dokumencie, który nazywa się planem pokojowym.
My również zawsze o tym mówiliśmy. Jesteśmy gotowi i chcemy zakończyć ten konflikt pokojowymi środkami na podstawie tych zasad, które zostały przeze mnie określone w czerwcu zeszłego roku w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej. I przy usunięciu pierwszej przyczyny, która doprowadziła do tego kryzysu.
Przypomnijmy sobie, co dokładnie mamy na myśli, zaczynając od końca. Główne przyczyny, o których mówi Putin. A mówimy tu przede wszystkim o rozszerzeniu NATO, Sojuszu Północnoatlantyckiego, który po 1997 roku faktycznie przyjął nowych członków, Słowację i Rumunię. Wiesz, dołączyłeś do tego stowarzyszenia. Po rozpoczęciu pełnoskalowej inwazji nowymi członkami zostały Finlandia, a także Szwecja, która zachowywała neutralność od 1814 roku, jeszcze z czasów wojen napoleońskich. Tak, ale to się wydarzyło. I Putin upiera się, że pierwszym powodem jest chęć NATO do rozszerzania się na wschód oraz chęć Ukrainy, a właściwie władz Ukrainy do przyłączenia się. Szczególnie Putina drażni. To preambuła Konstytucji Ukrainy, która mówi o tym, że celem Ukrainy jest przystąpienie do Unii Europejskiej. Tutaj nie ma problemów. Również do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nikt nie zamierza zmieniać konstytucji Ukrainy, to oficjalne stanowisko, czerwona linia Kijowa i tak dalej i tym podobne, ale gwarancja ze strony Stanów Zjednoczonych, która de facto została teraz uzyskana, nie należy mieć tu żadnych złudzeń, faktycznie uzyskana od Trumpa, że główny kraj NATO, który wnosi największy wkład finansowy do tej organizacji, gwarantuje Federacji Rosyjskiej, że Ukraina przynajmniej podczas kadencji Trumpa nie będzie podejmować prób, a Stany Zjednoczone odpowiednio nie będą odpowiadać pozytywną decyzją na przystąpienie Ukrainy. To jest pierwszy powód, który w zasadzie został rozwiązany.
Pytanie o terytoria. Oświadczenie z lipca 2024 roku. Putin żądał, by warunkiem zawieszenia ognia było całkowite wycofanie wojsk ukraińskich z czterech ukraińskich obwodów: ługańskiego, donieckiego, chersońskiego i zaporskiego. A kompromisy, o których Putin powiedział, że jest na nie gotów po Anchorage, które zostały zaproponowane, oczywiście, biorąc pod uwagę, że to jest podstawą Putina jest lipiec 2024 roku. Kompromis to wycofanie wojsk Ukrainy z obwodu donieckiego co najmniej, następnie utrwalenie linii frontu w obwodach zaporowskim i chersońskim. I odpowiednio, prawdopodobnie jako wymiana za wycofanie ukraińskich formacji zbrojnych. Wycofanie wojsk, sił obrony z obwodu donieckiego to odpowiednio uwolnienie okupowanych przez Rosjan terytoriów w obwodach charkowskim i sumskim. Po prostu to stwierdzam, to jest tutaj. Nie możemy powiedzieć, czy to pozytywne, czy negatywne, po prostu stwierdzam, co się teraz dzieje. To kolejne przypomnienie, a dalej, przyjaciele, następuje absolutnie wojownicza retoryka Władimira Putina, która jest związana z tymi zagrożeniami, które mogą się pojawić po drodze. Pojawił się temat, moim zdaniem, dlatego, że to jest zmiana doktryny NATO, która istnieje, blokowanie korytarza suwalskiego. I to dotyczy całkowicie obwodu kaliningradzkiego, który jest swoistym enklawą na terytorium północnej części Unii Europejskiej. Oto, co odpowiedział Putin. Będą
Tworzyć zagrożenia tego typu. Te zagrożenia będziemy niszczyć. I wszyscy powinni to rozumieć i zdawać sobie z tego sprawę, że działania tego typu po prostu doprowadzą do niespotykanej dotąd eskalacji konfliktu i wyniosą go na zupełnie inny poziom oraz rozszerzą do wielkiego, na szeroką skalę zbrojnego konfliktu. Wszyscy powinni to sobie uświadomić.
Tego chcecie? To jest straszak całkowicie zwyczajny, ponieważ według najnowszych danych, czytałem raporty dostępne publicznie, które dotyczą właśnie kontroli nad korytarzem suwalskim, który faktycznie łączy obwód kaliningradzki. Logistycznie, ponieważ faktycznie korytarz suwalski to brama do krajów bałtyckich. Doktryna, która istniała do 2022 roku, przewidywała kontrolę nad korytarzem suwalskim w ciągu 60 godzin. Czyli to faktycznie kilka dób.
Teraz wszystko się zmieniło. Dlaczego? Ponieważ istnieje realne zagrożenie ekspansją lub rozszerzeniem konfliktu, przede wszystkim na Litwę, Łotwę i Estonię. I aby do tego nie doszło, potrzebna jest absolutna, natychmiastowa kontrola i reakcja na okupację ze strony już sił Sojuszu Północnoatlantyckiego, właśnie obwodu królewieckiego, a tym samym uzyskanie kontroli nad korytarzem suwalskim. Wiecie, że tam są obecnie formacje Sojuszu Północnoatlantyckiego, a także zasadniczo korpusy sił zbrojnych Polski, które zajmują się tą sprawą. Putin po prostu mówi, że o tym pamięta, że nie należy tego robić, nie trzeba. Ale odpowiednio Putinowi też nie wolno podejmować żadnych działań związanych z możliwym prowokacyjnym scenariuszem wobec tych trzech krajów bałtyckich. Jeszcze jedna bardzo ciekawa manipulacja, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to komentarz Putina dotyczący prawdopodobnych wyborów na Ukrainie. On również poruszył tę sprawę i to z dość nieoczekiwanej strony. Wymyślił już dla siebie scenariusz tych wyborów i skomentował to w następującym duchu.
Znowu ustawili się w kolejce i zagłosowali. Nic nie potrzebowaliśmy. Robiliśmy to, co uważaliśmy za słuszne. A dzisiejsi przedstawiciele reżimu kijowskiego, jeśli zechcą, zrobią to samo. A jeśli chcą wykorzystać wybory wyłącznie po to, by powstrzymać kolejny atak wojsk rosyjskich, to jest błędny wybór. I mimo to, teraz powiem coś, co może zabrzmieć niespodziewanie, jesteśmy gotowi rozważyć możliwość zagwarantowania bezpieczeństwa podczas tych wyborów na Ukrainie. Przynajmniej powstrzymać się od uderzeń w głąb terytorium w dniu głosowania. Ale oczywiście jest tu jedna kwestia, której również nie możemy pominąć, obok której nie możemy przejść obojętnie, a mianowicie na terytorium
Tutaj dalej jest kontynuacja. Zaraz powiem, co powiedział dalej, ale tutaj trzeba się na chwilę zatrzymać i omówić to dokładniej. Zobaczcie, wychodzi na to, że Putin albo Kreml wcale nie wyklucza całkowitego przerwania rozmów pokojowych, ale jednocześnie będzie domagać się nowej legitymacji dla władzy na Ukrainie. Wielokrotnie nazywał władzę w Kijowie, na Ukrainie reżimem, tak, władzą nielegalną, ponieważ z powodu wojny kadencje prezydencka i parlamentarna są przedłużane na Ukrainie. Dlatego Putin postrzega to jako nielegalną władzę, która nie będzie mogła podpisać traktatu pokojowego.
Jeśli nie zostaną osiągnięte pewne porozumienia do Bożego Narodzenia, jak tego chce Donald Trump, to ciekawe jest to, że Putin nie zdejmuje z agendy właśnie przeprowadzenia wyborów na Ukrainie. Obecnie tę sprawę aktywnie komentuje także Kancelaria Prezydenta oraz Wołodymyr Zełenski. A Wołodymyr Zełenski jest skłonny uwierzyć, że wybory mogłyby się odbyć nawet przy wykorzystaniu głosowania internetowego. Dotyczy to w szczególności lokali wyborczych za granicą. Ten komentarz tam jest, byłem tam ostatnio, to jest trochę inny temat. Ale Putin się tego uczepił, prawda? To znaczy on widzi możliwość przeprowadzenia wyborów na Ukrainie nawet w warunkach trwania tak zwanej specjalnej operacji wojskowej. To jest bardzo interesujące. Czy to nie stanie się nowym warunkiem Federacji Rosyjskiej, że zanim cokolwiek zostanie podpisane, konieczna będzie zmiana władzy na Ukrainie? Albo zalegitymizować, jak to mówią, Wołodymyra Zełenskiego, żeby ponownie wygrał wybory. A jeśli pomysł z głosowaniem online bardzo wam się nie podobał? Z punktu widzenia społeczeństwa obywatelskiego na Ukrainie i parlamentu, w tym Zełenskiego, nie ma w tej sprawie konsensusu z parlamentem, ale dla Putina, jak widać, jakiś rodzaj konsensusu istnieje. Bo co będzie następne? Dalej pojawia się historia, że w Federacji Rosyjskiej, jak powiedział Putin, znajduje się teraz, co ciekawe, od 5 do 10 milionów Ukraińców. To znaczy Putin teraz twierdzi, że w Federacji Rosyjskiej są osoby posiadające obywatelstwo ukraińskie z ukraińskimi paszportami, których jest od 5 do 10 milionów. Czy potraficie sobie wyobrazić 10 milionów Ukraińców z ukraińskimi paszportami na terytorium Federacji Rosyjskiej? Co oni tam robią? Na Ukrainie według różnych danych przebywa obecnie mniej niż 30 milionów osób, wliczając dzieci, które nie głosują. To znaczy potencjał wyborczy na Ukrainie według słów Putina faktycznie równa się potencjałowi wyborczemu Ukraińców z ukraińskimi paszportami, którzy przebywają na terytorium Federacji Rosyjskiej. Z takim potencjałem można zmienić władzę na Ukrainie w jeden dzień. Czy rozumiecie całą tę historię teraz? To jest absolutnie nowa okoliczność i myślę, że należy zwrócić na nią tutaj ogromną uwagę i reagować tam. Obwód kaliningradzki, jakieś kolejne bzdury o przedłużeniu swojego Oriesznikowa to jakby osobna historia. Wydaje mi się, że teraz trzeba reagować właśnie na ten aspekt tego, jak Putin zamierza, a najwyraźniej ten plan jest już gotowy, Zmienić władzę na Ukrainie albo zalegitymizować Wołodymyra Zełenskiego na jakichś warunkach. I to jest teraz bardzo poważna sprawa, która wybrzmiała po raz pierwszy. Bardzo poważna sprawa. I wydaje mi się, że nie ma tu przypadków w tym, że to wybrzmiało dzień, dobę wcześniej. Do negocjacji Amerykanów z Rosjanami tutaj nie może być przypadku. One są po prostu wykluczone.